Rok temu dostali nowy wóz strażacki. W tym roku zdobyli tytuł jednostki roku w konkursie Związku Ochotniczej Straży Pożarnej. Sukcesy strażaków ochotników z Targowej Górki pod Wrześnią przysłania jednak brak garażu, który zabezpieczałby wóz przed warunkami atmosferycznymi. Strażacy nie odpuścili i garaż wybudują teraz sami. Jak im idzie, sprawdzał Michał Majewski.
I tak właśnie mury pną się do góry. W pełni bezpiecznie, jak na strażaków przystało, w Targowej Górce rośnie nowy garaż.
Mieliśmy tylko fizycznie jeden garaż, a drugi wóz przez długi okres był, że tak powiem, konserwowany na dworze. Musieliśmy no, zmobilizować się, podjąć wspólne decyzje.
Decyzję niełatwą, bo garaż budują sami strażacy w czasie wolnym od pracy.
Tutaj budowa trwa praktycznie codziennie, coś się dzieje, no to każdy ma, może tutaj się wykazać i, i coś pomóc.
Ciężka praca fizyczna to domena mężczyzn, których w budowie wspierają druhny.
U nas takie działanie w czynie społecznym, Bogu na chwałę, ludziom na ratunek jest czymś naturalnym i oczywistym. Wraz z dwójką kolegów zostaliśmy koordynatorami budowy.
Budowa nie doszłaby do skutku, gdyby nie mieszkańcy okolicy. Pod garaż oddali działkę i przekazują materiały budowlane.
Ochotnicy planują, że w tym roku wybudują surowy stan zamknięty. Wiadomo, środków nie starczy, gdyż inwestycja opiewa na ponad sto sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych.
Część tych pieniędzy pochodzi z tegorocznego Funduszu Sołeckiego gminy Nekla, część z budżetu własnego O S P. Brakujące sto tysięcy jednostka chce pozyskać z różnych źródeł w przyszłym roku. Przygotował Michał Majewski.